Dziś nie wystarczy Tuskowi kadzić, nazi-bomberus w akcji, ze stołków chce nas naziol wysadzić. Nie bójmy się prowokacji, proces szesnastu zdjęć jest szesnaście, liczba zaiste feralna, ogłosić trzeba mobilizację, zbliża się siła fatalna. Liście brzozowe już zaszumiały wokół Donalda głowy. Nic nie poradził Lasek zbyt mały, zwołać czas sąd POlowy. Nie ma co liczyć na pobłażliwość, brzoza nie zna litości. Sam jestem ciekaw, zwycięży chciwość, strach czy pragnienie wolności.